Mężczyźni nie wybierają kobiet ze względu na wygląd. Wygląd jest odzwierciedleniem tego, co już jest na Twojej podświadomości. Dokładnie w taki sam sposób, jak uzdrowiłam chorobę u klientki, na przykład problemy z tarczycą, tak samo uzdrawia się Twoją brzydotę. Ja nie rozumiem kobiet, które wybierają być brzydkie, bo to jest wybór. Wybór niedbania o siebie, o swoje ciało, o swoją świątynię tak naprawdę. To się tak mówi, że Twoje ciało to świątynia. Ale gdybyś Ty siebie traktowała jak prawdziwą boginię, nigdy nie pozwoliłabyś sobie chodzić w łachmanach, w brzydkich ubraniach, nie chodząc pięknie wymalowana, bo Ty chciałabyś się czuć pięknie, zadbana, taka totalnie w swojej energii. Ty nie jesteś brzydka. Ty wybrałaś zamanifestować się w brzydkiej wersji, ponieważ nie wierzysz, że stać cię na to, aby być piękną, albo może się tego boisz. Jeżeli jesteś gotowa odkryć swoje piękno, wewnętrzne najpierw, a wygląd będzie później, napisz do mnie moc po bezpłatne szkolenie.